Witajcie moi drodzy, ja jestem Gryplim, a to jest kolejny odcinek z TCG Online. W dzisiejszym odcinku nie będzie openingu. Dzisiejszy odcinek będzie z walk pomiędzy mną a Tomzivem, który jest ze mną na kanale.
Tak. Witam.
Jestem trochę bardzo poziębiony, ale nałykałem się śniadanka, czytaj leków, porcji leków i już mniej więcej jestem w stanie cokolwiek chociażby dla was nagrać. Także myślę, że coś takiego... Poczekaj jeszcze sekundy, spokojnie, ty tam nie szalej, kumplu.
<laughs>
Także na ten moment jestem w stanie cokolwiek dla was nagrać. Jeszcze powiem kilka rzeczy słowem wstępu i jedną rzecz wam pokażę. Na ten odcinek nagrywam już po IEM-ie, prawdopodobnie to stanie 6 godzin w kolejce sprawiło to, że jestem ledwo żywy na ten moment i mam 40 stopni gorączki. Módlcie się, żebym nie zniknął z YouTube'a tak jak JJ, ze względu na moją gorączkę. <laughs> No i tak to wygląda. No i ja spotkałem kilku widzów, także jestem z tego tematu bardzo, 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 chciałem powiedzieć, bardzo ucieszony, tak. To chciałem powiedzieć. No i no, nie powiem, że to było naprawdę dla mnie bardzo miłe, bardzo pozytywne zaskoczenie. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, łącznie z kanapką. Ja już chyba, znaczy już chyba będzie wiedział, kogo chodzi, że będzie wiedział, że chodzi o niego, jeżeli to będzie oglądał, jeżeli rzucę hasłem kanapka. Także <laughs> tak. Mam nadzieję tak samo, że podobał wam się opening, który zrobiłem na IEM-ie, który wstawiłem wczoraj albo przedwczoraj. Nie piszcie mi teraz, cholera jasna, na Facebooku. Wczoraj albo przedwczoraj, zależnie od tego, kiedy to wstawię. Są jeszcze dwa openingi, które nagrałem hen hen dawno temu. I powinienem wrzucić je przed tym openingiem z IEMA, ale stwierdziłem, że opening z IEMA był na tyle fajną rzeczą, na tyle się tam ciekawych rzeczy działo, że no nie mogę go przepuścić, czekać, czekać jakiś tydzień czy więcej, żeby go wstawić, tylko wstawię go jako pierwszego. Także niedługo się pojawi opening za hajs, że tak powiem, szympansa i <laughs> dowiecie się w swoim czasie, o co chodzi. I opening na koncie brata, który robiłem jeszcze będąc u kuzynki w mieszkaniu.
Tak nieładnie jak Gryplim od szympansów pieniądze zabierać.
<laughs>
No, od zwierzątek.
Tak, wyłudzać
A potem wydawać, no, a potem wydawać na jakieś paczkuszki.
haracz od zwierzątek, nie od biednych małpek. No tak to bywa. W każdym razie tutaj macie pokazane chesty i booster packi, które będziemy niedługo otwierali na jakimś, mam nadzieję, niedługim openingu. To znając życie, to będzie za jakiś tydzień albo 2 tygodnie. Także tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś booster packi, albo 3 lata ewentualnie, nie?
Albo 3 lata.
Jeżeli macie jakieś booster packi, które chcielibyście mi wysłać, żebym miał dłuższy opening, żeby to wszystko dłużej zajęło, więcej zajęło czasu, to możecie wysłać mi jakiś kodzik na fanpage'a. Ostatnio dwa kodziki wysłał mi Michał, chyba prawdopodobnie Michał. Jeżeli źle to mówię, to wybacz, ale jeszcze cię pozdrowię na samym openingu i podziękuję tak samo jak teraz.
Także no tak, no to moi drodzy, w takim wypadku nie ma co się opierdzielać, nie ma co przedłużać tego wstępu, który i tak jest na ten moment długi, także Tomziv wyzwie mnie do walki.
No.
A jeszcze czekaj, jeszcze tak przy okazji pokażę, dlaczego ja Tomziva nie wyzwę.
Już. No.
To wszystko to jesteście wy. <laughs> Zobaczcie, ile tego kurde blade jest, to jest masakra. Większość z was jest w tym momencie offline, pewnie offline od dłuższej chwili, od dłuższego czasu, ale to mniejsza z tym. Naprawdę jest mi niezmiernie miło, że aż tyle osób mnie zaprosiło. O, Tomziv, widzę cię.
No. Ja ciebie nie ja też widzę.
No, także tak to wygląda. Patrzcie, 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 ile tego kurde jest. Dobra, to w takim wypadku lecimy. Pierwsza walka ląduje do mnie na kanale, druga walka to będzie do...
Znaczy u ciebie no dwie walki. U mnie też potem.
Tak, dwie walki. Będziemy grali do dwóch wygranych, a potem u mnie na odcinku, a potem do dwóch wygranych u Tomziva na odcinku.
No, a ja już mogę płakać, bo ja już widzę, jaką talię ma Gryplim. <laughs>
<laughs> Chociaż powiem ci, że nie wiem, czy możesz tak, czy aż tak bardzo będziesz płakał z tego względu, że mój Gyarados, który jest notabene najsilniejszą kartą w całej talii mojej, o jak miło.
Dostaję od elektryka, nie?
Tak, podwójne obrażenia. No i powiem ci, że nie jest to mnie źle, ale mogło być naprawdę lepiej.
O, jakie ładne karty, ale no i tak mogę grać. Magikarp? Pokaż.
<laughs>
<laughs> Magikarp.
Żeś zgadł. Także w
Chciałem inaczej boostować, ale... Dobra.
tym momencie zbytnio nie będzie jakiegoś darcia pyska, nie będzie nie wiadomo czego. Oż kurde blade. Dobra, zrobimy tak. Podłożę pod ciebie Energy. Masku będę podłożę. A co się będę podłożę, bo i tak zrobimy to w tym momencie w ten sposób.
Dobra.
Zrobimy to w ten sposób. O, i bardzo w tym momencie...
A, lecz. Czekaj, co to jest? A, leczysz się... Ale to i tak ty mi pomagasz tą kartą, bo to ja się leczę i moje Pokemony o 30 HP.
Ja szczerze powiedziawszy nie wiem, czy ty się możesz leczyć, ale niejako, że
Znaczy to masz narysowane znaczki, że leczy się Pokemony wodne i elektryczne.
zrobimy w tym momencie tak. I postaram się uderzyć. Powiem ci, że miałem kiedyś na tyle farta, że zjechałem kilka Pokemonów przeciwnika takim oto Magikarpiem.
No.
Także ciekawie, naprawdę ciekawie. Szczególnie, że gość miał Pokemon elektryczne.
Traf. Trafił.
Dobra, trudno, niech będzie.
<laughs>
Może być. Nie będę płakał.
Znaczy Gryplim gra też swoją tą talią, bo ja jeszcze nie mam zrobionych, dlatego. Myśmy grali na ile za talię.
Ja też nie mam jakichś świetnych talii, także wiesz. No spokojnie.
No. Tylko że to wystarczy jeden EX. <laughs>
<coughs> Także w tym momencie nie będzie jakiegoś wielkiego darcia pyska. Nie będzie jakichś nie wiadomo jakich emocji z mojej strony, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że jestem chory i tak.
Halo. No. Trafił. Jest, dobrze. Nice. Zagramy sobie tak. No. I ten już na...
Swoją drogą myślałem, żeby... Myślałem, na początek powiem tak. Nagrywałem odcinek do Huntera z tej też gry. Nagrywaliśmy z Hunterem odcinek na jego kanał. No kurde blade, tylko fajnie było, naprawdę nie pogniewałbym się, gdyby trafiła mi się jakaś karta Energy.
Nie, niech ci się nie trafi, będzie fajnie.
<laughs> Nagrywaliśmy odcinek do Huntera, w którym to zgniotłem mu jajca po prostu swoją tą talią. Jeżeli chcecie, możecie zobaczyć go na jego kanale.
Naprawdę.
No.
Gdzie jest mój ulubiony Pokemon? Patrz, co mam.
3 Druddigony, o mój Boże.
<laughs> Wiem.
Masakra. Ale dobra, Walrein też jest masakratorem, także myślę, że...
Tu cię dużo będę bił.
<laughs>
Biorąc pod uwagę to, że ty się leczysz.
O, no i elegancko. I się już zaczyna bardzo fajna rozgrywka. Bardzo fajnie się to wszystko rozpoczyna. Także w niedługim czasie, myślę, będziemy nagrywali odcinek do mnie z Hunterem.
No pewnie.
Właśnie tak samo z tego... Z tej też gry, z pojedynku on kontra ja. Nie wiem, czy to będzie na czy to będzie na Demdeki, tak jak gram aktualnie graliśmy z Hunterem, czy to będzie na jakieś własne talie, to jeszcze się zobaczy.
Aha.
Ale myślę, że będzie ciekawie.
Co dostałeś? O, nie energy.
No nie energy niestety. Ale dużo i tak mi nie robisz, także nie będę płakał.
Wiesz, poczekaj.
Także przykładowo będę też starał się...
What the fuck?
Będę starał się tak samo złapać Judiego na nagranie. Może się uda, zobaczymy, może uda się nagrać nam TCG Online.
Dobra, to zagramy tak teraz.
Albo innych... O nie. O nie. Ale no kurde, to akurat teraz... A nie, one... Aha, nie mają resistance'ów, a nie weaknessów. No to nieprzyjemnie, naprawdę nieprzyjemnie.
Chodziło mi też o rozwalenie tej twojej karty leczącej.
Ale... Zrobimy w tym momencie, tak? Jest. No i myk.
Ja się dziwię, czemu 70 zapomniałem, że tu masz tą broń, ten item.
No Muscle Banda. Powiem ci, że ten Walrein jest naprawdę bardzo fajnym Pokemonem. Naprawdę świetny. Tylko w tym momencie przydałaby mi się druga karta stadionowa taka.
No.
Chociaż nie wiem, ile ich mam tak naprawdę w sali, nie pamiętam tego za Chiny. Z tego względu, żeby cię pierdzielnąć tylko i wyłącznie mocniej, co to robi. Aha, bardzo fajnie, to tego użyjemy sobie. Dobra, to wezmę to. Ta druga karta jest mi zbytnio niepotrzebna z tego względu, że...
No to weź to.
Z tego względu, że
U.
mam już sporo basiców, także tak.
Dobrze.
W tym momencie minusem jest to, że masz sporo Druddigonów, które będą mnie obijały mocno, dosyć, dosyć mocno.
A ty, znaczy możesz mieć jeszcze kartę energii, którą zadasz mi ile?
Niestety.
No 70 obrażeń więcej.
Nie 70, tylko w tym momencie 20 więcej od poprzedniego ataku.
No.
Co nie zmienia faktu, że chyba cię nawet nie zabiję. No będę musiał ci znieść na dwa hity.
Pamiętaj o recoilu. <laughs>
No więc właśnie. Kurde, to jest bolesne.
A, więc on padnie w kolejnej rundzie, jak mnie walniesz teraz, no.
I się zastanawiam tylko czy... Dobra, zrobimy tak, bo to nie ma sensu. I tak cię nie zabiję na hita, a zdechnę, więc zrobimy tak. Już będę powoli boostował Articuno.
No boostuj sobie.
Zabijesz mnie i tak w tej turze.
No. Boostuj, boostuj.
No nie, no nie wierzę. Nie wierzę, człowieku.
No.
No nie gadaj.
Pozwalam ci boostować.
Ta talia elektryczna jest masakryczna, ale mi się zrymowało nawet.
No.
Nie, no nieźle, nie powiem, nieźle. No i mój Walrein niestety nie żyje, wezmę sobie jedną energię, przypiszę do Articuno. I na ten moment myślę, że wyrzucę tego Pokemona. Z tego względu tylko i wyłącznie po to, żeby... Z tego względu tylko i wyłącznie po to, tak, no moja składnia jest boska po prostu.
Kroki. Żeby zboostować.
Tak, dokładnie, żeby zboostować sobie Articuno na ławce, a wtedy on będzie karał, a karał po prostu, ale...
Nice. Dobrze.
Najbardziej w tym momencie przeraża, boli mnie fakt, że masz 3 Druddigony. To jest dla mnie naprawdę ciężki cios.
Ja bym się bał innego Pokemona, który już jest na ławce.
No to też fakt, ale na szczęście mój Articuno nie ma resist, nie ma weaknessa na elektryczne, także to nie zabierze, to nie zrobi mi zbytnie dużo.
No, tylko że ty masz na hita.
No. Minusem w tym momencie jest ten recoil od Druddigonów. Jest naprawdę bolesny dla mnie.
Dobra.
No więc właśnie. I ty w tym momencie zadasz mi kolejne 60 HP.
I tak nie padniesz.
No nie padnę, ale będę bardzo mocno osłabiony, więc jeżeli trafi ci się Raichu albo zboostujesz sobie drugiego Druddigona, to będzie naprawdę dla mnie nieprzyjemnie. Chociaż to ja tak właściwie podpowiadam ci, co masz robić, bo...
No, to ja wiem. Co innego bierzemy.
Uleczyłeś Pokemona? Czy mi się wydawało?
Nie.
A ty wziąłeś tą kartę po prostu do siebie, no okej.
No.
No niestety gram przeciwko dosyć ciężkiej, bardzo ciężkiej talii.
No najgorsze. Tak, tylko że widzisz, że nie można żadnego Pokemonu energii, więc to jest to.
No więc tutaj bardzo mi to pasuje, nie powiem, ale co nie zmienia faktu, że czymkolwiek byś mnie nie walnął w tym momencie, i tak prawdopodobnie za chwilę zdechnę. Także to mi się bardzo nie podoba. Przydałby się jakaś karta uleczająca, o ile jakikolwiek mam w tym momencie. Nie pamiętam, dawno nie grałem swoją talią.
Idź tu.
Dawno nie grałem tą talią wodną, także nie pamiętam, co ona tak naprawdę nawet ma.
Dobrze. Po trzy karty mieliśmy.
Ale naprawdę przydałby mi się na ten moment jakaś joyka albo ta karta stadionowa.
To zagramy tak.
I to bardzo. O Jezu, Druddigon. Czemu tu musisz tego śmiecia boostować?
<laughs>
Od niego przynajmniej nie dostanę recoila. To jest ten plus. No okej. O, muzyka się zmieniła, czy mi się wydaje?
Masz. No. Kurde.
To dobra.
Wygrałeś, wiesz o tym.
Nie powiedziałbym.
Ta.
Chociaż zobaczymy, wszystko jest jeszcze możliwe na ten moment. Zrobimy sobie tak.
Ja bym ci radził atakować, bo by ci wyszedłbyś na tym na lepsze.
Zrobimy tak.
No.
No faktycznie, ty mi w tym momencie nic nie zrobisz tak naprawdę. Nawet Druddigonem. Znaczy no, Druddigon poprzez recoil tylko i wyłącznie mógłby zdjąć mojego Articuno. Ale i tak nie masz w tym momencie zbyt dużo szans cokolwiek zrobić, chyba że pod tego Pikachu, no właśnie. <laughs> Chociaż to i tak mnie nie zabije, dostanę tylko 10.
Ale ty nie dostaniesz przecież tyle. No właśnie.
Dostanę tylko 10 obrażeń i przeżyję na 10 HP. To zrobimy właściwie tak, bo czemu nie? Zrobimy tak.
A to jest 120, ja myślałem, że 130.
Zrobimy tak. Żeby przedłużyć tę rozgrywkę, żeby cię jeszcze zdenerwować bardziej, nie? O, oj, oj, oj. <laughs> Co się dzieje? Zrobimy tak, wezmę sobie <laughs> kolejną kartę energii. Wyłożę jeszcze Magikarpia. To podłożę pod Magikarpia, bo czemu nie?
Jeszcze zrobisz Gyaradosa i zamienisz.
Nie. <coughs> Gyaradosa niestety nie mam. No i tak się, moi drodzy, wygrywa.
No.
Tak to się robi. Było blisko, powiem ci, Tomziv.
Ledwo, ledwo.
Było naprawdę blisko. Także co, wyzywaj mnie na drugą walkę.
No tak pewnie, bez problemu. Już idzie. Pum.
Już idzie.